Cześć, jestem Faga, dzisiaj wracam z serią Minecraft Hardcore. Dzisiaj pokażę wam swoje 5 dni na tym trybie. W tej serii planuję zrobić również ogromną farmę dyni, jednakże to wy decydujecie o jej rozmiarach. Tyle ile łapek w górę zostawicie pod tym odcinkiem, tyle dyni muszę zasadzić na początku kolejnego odcinka. A teraz, żeby już nie przedłużać, lecimy do dnia pierwszego. Okej, więc na samym początku wiadomo, trzeba było ściąć pierwsze drewno, także szybko do tego oczywiście przeszedłem. No a potem zrobiłem sobie oczywiście pierwsze tulsy i ruszyłem w świat. W międzyczasie ogarnąłem sobie oczywiście jakiekolwiek jedzenie, żeby po prostu mieć już coś na przyszłość, żeby móc sobie jak najdłużej po prostu pobiegać. No i oczywiście moim celem na początku było znalezienie jakiejś wioski czy coś. W dziurze obok zobaczyłem wystające żelazo, no i stwierdziłem, że je wykopię. Przy okazji rozkopałem dookoła, jednakże okazało się, że jest to tylko i wyłącznie jedno żelazo, no ale zawsze coś. Po niedługiej chwili biegania stwierdziłem, że zrobię sobie po prostu łódkę i popłynę gdzieś dalej. Oczywiście miałem nadzieję, że przez to też trochę szybciej coś znajdę. Między innymi jakiś statek czy coś, niestety koniec końców statku żadnego nie znalazłem, ale udało się znaleźć w końcu wioskę. Oczywiście po zlutowaniu całej wioski i po zabraniu tego, co najbardziej potrzebuję, przyszła pora na ubijanie golema. A po ubiciu golema stwierdziłem, że wytraduję swoje emeraldy, które właśnie zdobyłem w skrzynkach, żeby sobie zdobyć trochę po prostu chleba. Po zrobieniu takich rzeczy jak tarcza czy wiaderko z wodą, stwierdziłem, że pójdę gdzieś dalej, jednakże zobaczyłem, że robi się powoli noc, także skorzystałem z łóżka, które po prostu wziąłem sobie z wioski i poszedłem spać. I tak oto skończył się pierwszy dzień. Dzień drugi, a więc możemy iść dalej, eksplorować świat. Generalnie przyjąłem taką taktykę, że fajnie byłoby na przykład znaleźć sobie jakieś właśnie struktury, typu na przykład właśnie kilka wiosek na przykład, żeby pozdobywać z nich sobie żelazo z golemów, albo na przykład, nie wiem, jakieś portale czy coś, ponieważ obecnie schodzenie do cave'ów jest trochę ryzykowne. Nie minęło dużo czasu, a ja znalazłem swoją drugą wioskę, także pora ją zlutować. Po zebraniu już całego lutu z wioski, moją uwagę przykuł ogromny cave, ale przede wszystkim bardziej moją uwagę przykuło to, co tutaj tak naprawdę wystawało, czyli po prostu węgiel oraz żelazo, które było dla mnie bardzo łatwo dostępne, także postanowiłem jak najszybciej je zdobyć. Po wykopaniu całego żelaza postanowiłem od razu je oczywiście zacząć sobie przepalać, w międzyczasie wykopałem resztę węgla. Gdy żelazo mi się już przepaliło, zrobiłem sobie z niego klatę żelazną, no i cóż, wyglądałem sobie po części jak prawdziwy Polak. A więc pora zejść do cave'a, także wsiadłem sobie oczywiście w łódkę i zleciałem na sam dół cave'a. Szybko udało mi się znaleźć kolejne żelazo, no i tutaj błagam, nie bijcie mnie za Fullbrighta, tak wiem, zapomniałem go po prostu wyłączyć, bo zazwyczaj właśnie z przyzwyczajenia gram na Lunarze na Fullbrighcie, ale spokojnie obiecuję, w następnym odcinku już tego Fullbrighta nie będzie.
Stwierdziłem, że zejdę w głąb tego cave'a, chociaż było to dosyć nisko, ale spokojnie miałem water, także szybko sobie go zrobiłem. No i tam oczywiście czekało na mnie więcej żelaza i innych materiałów. Oczywiście wiedziałem, że w tych cave'ach może być dosyć niebezpiecznie, dlatego się na chwilę zatrzymałem. Przepaliłem całe żelazo, jakie miałem, zrobiłem sobie oczywiście żelaznego seta. No i również przy okazji akurat nastała noc, więc po prostu poszedłem spać i tak oto skończył mi się dzień drugi. W trzecim dniu poszedłem dalej eksplorować tego cave'a, no i udało mi się znaleźć chociażby na przykład lapis i również po chwili udało mi się znaleźć także diamenty. Także pierwsze diamenty już mamy, lecimy po więcej. Tak w ogóle tutaj dopiero co się obróciłem, a już zobaczyłem kolejne diamenty, także tutaj no szczęście mi dopisywało, a uwierzcie mi, to nie wszystko. Po wykopaniu diamentów postanowiłem od razu je wykorzystać, także zrobiłem sobie diamentowe narzędzia, takie jak diamentowy miecz i diamentowy kilof. I oczywiście poszedłem dalej, ponieważ no tych diamentów było mi po prostu mało. Po dosyć długim czasie eksploracji trafiłem na opuszczoną kopalnię. Początkowo nie chciałem tam iść, powiedziałem, że jest to dosyć ryzykowne, ale z drugiej strony miałem już diamentowy miecz, miałem tarczę, miałem praktycznie cały żelazny set, więc co mogło pójść nie tak? A może akurat trafię jakiegoś minecarta z gapem czy coś, kto wie. Tak więc po pewnym czasie udało mi się znaleźć w końcu właśnie pierwszego minecarta i tak jak powiedziałem, właśnie akurat udało się trafić gapa, także czułem się teraz o wiele bezpieczniej, także nic, tylko dalej eksplorować po prostu te cave'y. Gdy mniej więcej zeksplorowałem już większość cave'a, stwierdziłem, że zmienię swoją taktykę i spróbuję swojego szczęścia kopiąc tunel 1 na 1 i słuchajcie, ku mojemu zdziwieniu opłacało się i to mega, ponieważ to, jak mi szczęście dzisiaj dopisywało. No zresztą patrzcie sami, co się właśnie tutaj wydarzyło. Tamte diamenty, które przed chwilą znalazłem, to nie wszystko, ponieważ patrzcie na to. Wyobraźcie sobie, że właśnie znalazłem tutaj 12 diamentów obok siebie, dosłownie. To jest coś niesamowitego. Pomimo, że szczęście mi dopisywało i szło mi naprawdę dobrze, jeśli chodzi o takie właśnie kopanie, to jednak już dalej mi się kopać nie chciało po prostu w tej prostej linii, więc po prostu wykopałem się do góry, akurat trafiłem na jakiegoś cave'a i w tym cave'ie stwierdziłem, że sprawdzę, czy jest akurat noc. Jak się okazało, była akurat noc, więc po prostu poszedłem spać i tak oto kończy się kolejny dzień. Czwartego dnia nie działo się tak naprawdę za dużo, po prostu wykopałem sobie więcej diamentów, no i potem zrobiłem sobie swój diamentowy set, także jak widzicie, bardzo szybko diamentowa zbroja, <laughs> i to kurde mi się podoba. Po zrobieniu tej zbroi nadeszła w końcu chwila, aby wyjść z tych cave'ów i pójść na powierzchnię. Na szczęście akurat wykopałem się w miarę blisko swojej wioski, więc nie był to zbytnio problem. Przy okazji w jednym z domków zrobiłem sobie taki prowizoryczny domek na obecnie, tak po prostu na jakiś czas. Zasadziłem również trzcinę, którą zebrałem na samym początku. W międzyczasie przepalało mi się żelazo oraz złoto, przy okazji również jedzenie sobie przepalałem, ale generalnie już zrobiła się niestety noc, więc po prostu poszedłem spać. No i ten dzień czwarty zleciał bardzo szybko.
No i dzień piąty, czyli ostatni. W tym dniu chciałem się skupić głównie na dokładniejszym obczajeniu terenu dookoła mnie. Przy okazji chciałem poszukać jakiejś lawapulki czy coś, żeby ewentualnie sobie sprawdzić przy okazji nether. Ale udało mi się znaleźć chociażby na przykład konia i później właśnie z tym koniem udało mi się również znaleźć lawapulkę, więc pokczemp. Portal zrobiony, także pora zobaczyć, co mamy ciekawego w netherze. No i słuchajcie, dookoła siebie miałem oczywiście czerwony biom. Było to całkiem spoko, ale stwierdziłem, ok, eksplorację netheru zostawię sobie na później, na inne dni po prostu. Także teraz skupiłem się po prostu na powrocie do domu i tyle tak naprawdę. Początkowo miałem już wracać, aczkolwiek stwierdziłem, że w sumie przyda mi się trochę obsydianu, ponieważ mógłem sobie zrobić przy okazji wtedy portal od razu w wiosce, przez co nie musiałbym tutaj po prostu biegać cały czas. Oraz przy okazji będę miał już obsydian na enchant. No trochę czasu mi to zajęło, co prawda, ale przynajmniej miałem już cały potrzebny mój obsydian. No i akurat zrobiła się noc, także na szybko po prostu wróciłem się jeszcze do domu. No i poszedłem spać, tak właśnie oto minęły mi moje pierwsze 5 dni. Także widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, bye!